Na pewno o wiele lepszy mecz niż ten, który zagrałyśmy w Rumunii. Przede wszystkim realizowaliśmy te założenia, które miałyśmy, grałyśmy w piłkę ofensywnie tak jak chcemy. Lecz na pewno chcemy poprawić, żeby zagrać na zero z tyłu, żeby nie tracić ten, tej koncentracji do końca meczu, żeby pozostać w meczu, a nie, a nie jakby... No wiadomo, że ta bramka stracona gdzieś tam nas boli, wynik lepiej wygląda cztery zero niż cztery jeden, ale, ale jestem ogólnie bardzo zadowolona z zespołu. Tak jak powiedziałam, o wiele lepszy mecz niż ten w Rumunii.
No właśnie, było trochę nerwowo y, w Rumunii, tam pachniało, że będzie dwa do zera, Kinga, piękna interwencja. Y, Powiedz, dzisiaj już się bardziej skoncentrowany, już zdecydowanie lepiej to wyglądało.
Tak, na pewno też uważam, że pomaga to, że gramy w domu. Dzisiaj naprawdę czułyśmy ten doping tutaj na stadionie, on też nas niósł. Chciałyśmy też zagrać, odwdzięczyć się, przede wszystkim zagrać dla kibiców i tak jak powiedziałam, tutaj czujemy się jak w domu w Rumunii, gdzieś tam ten wynik był na styku. Kinia uważam, że w tamtym meczu wybroniła ten mecz dla nas, ale, ale tak naprawdę to właśnie o to chodzi, że siła jest w drużynie, nie w indywidualnościach.
No właśnie, co powiesz o tym nowym domu reprezentacji? Piękny stadion, piękna atmosfera. Jak się czujecie w tym nowym domu?
Na pewno fajnie, że, że kobieca piłka w końcu ma swój dom. Uważam, że tak jak powiedziałam przed chwilą, że ten stadion, dzisiejsza atmosfera, to jak nas kibice przywitali, jak Gdańsk wygląda dla kobiecej piłki. Nic tylko grać i się odwdzięczyć. Mam nadzieję, że tych kibiców z meczu na mecz będzie coraz więcej, że, że ta kobieca piłka będzie szła do przodu.
Czy w tej chwili czujecie się lepszym zespołem niż jeszcze w lipcowych meczach Ligi Narodów?
No właśnie.
Eee, wiadomo, nie chcę nigdzie szukać, broń Boże, jakichś usprawiedliwień. Gdzieś tam lipcowe zgrupowanie było cięższe pod tym względem, że każda z nas była gdzieś tam po wakacjach, ale tak jak powiedziałam, to nie jest żadne usprawiedliwienie. Myślę, że, że każda z nas czuje się mocna, przez to nasza drużyna jest mocna i na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że, że jesteśmy mocniejszą drużyną i że możemy grać ze wszystkimi.
Ada, ty podeszłaś do jednego takiego wolnego, strzał bezpośredni. Przypomniało się to, co kilkanaście dni temu zrobiłaś w lidze? Kusiło? Tak.
Yy, tak, gdzieś na pewno też moja wina, gdzieś tam miałam myśli w głowie, żeby uderzyć z prostego podbicia, w ostatnim momencie zmieniłam, co, co wyszło tylko na gorsze, ale gdzieś tam chcę szukać, żeby, bo wiadomo, że, że strzał jakby z dystansu jest moim atutem, więc chciałabym tego szukać więcej w meczach.
A atmosfera na trybunach, pełno dzieci i dziewczynek trenujących.